Cześć, tu Ola. Dzisiaj przygotujemy trójkolorowe jajka na twardo. W tym celu potrzebne będą nam 3 jajka, majonez, kawałek kiełbasy, kilka oliwek i szczypiorek. Na początek jajka gotujemy na twardo przez co najmniej 10 minut. W międzyczasie kiełbasę obieramy ze skórki. Obraną kiełbasę kroimy w drobną kostkę. Oliwki także kroimy w drobną kostkę. Szczypiorek również kroimy drobno. Jajka po ugotowaniu studzimy w zimnej wodzie. Następnie jajka obieramy ze skorupki. Po obraniu jajka przekrajamy na pół. Jajka smarujemy cienką warstwą majonezu. Jajka dekorujemy wcześniej pokrojonymi składnikami, układając z nich 3 paski. Górną warstwę będą stanowiły oliwki, środkową kiełbasa, a dolną szczypiorek. Nasze jajka są gotowe, życzę smacznego.